Nie, nie spodziewałem się tego i, e, i był to dla mnie, byłem zaskoczony taką decyzją, ale e, Marcelina, wiesz, nie chce mi się nawet jakby za bardzo teraz, wiesz, no gadać, po prostu e, ja mam ogromny szacunek do, do trenera Chomskiego, e, bardzo go lubię i e, taka była decyzja.
No ja
E, nie, nie wiem, nie potrafię tego jakby teraz skomentować, nie potrafię. Była może delikatnie troszkę inna e, i e, e, tak naprawdę e, był bardzo ważny start dzisiaj, ubranie takiej tej odpowiedniej ścieżki, która była tam bardziej blisko krawężnika. E, kto jakby pierwszy tego złapał, to miał przewagę. No i, no i zresztą to chyba było widać, tak, e, było trzeba naprawdę nastawić się na start i żeby, żeby pierwszy dojechać do tego idealnego, do tej idealnej linii. Ciężko powiedzieć, no wiadomo, jest pogoda jaka jest, e, naprawdę dawno tu nie jechaliśmy przy takiej temperaturze. E, Ostatnio chyba na początku sezonu, także też jakby tutaj inaczej trochę zachowują się te motory.
Oczywiście, że starty dzisiaj cały czas jakby pracowaliśmy nad nimi, ale <laughs> nie do końca nie udało się. Tak naprawdę poza pierwszym biegiem po prostu nie mogłem jakby znaleźć tej, tej prędkości, opierając jakby w to osypany materiał. I cały czas mi tego brakowało, żeby wyprzedzić albo chociaż się bardziej prędkość tam zbudować. Dopiero jakby poczułem w piętnastym biegu, że jak zrobiliśmy te delikatne i bardziej jeszcze korekty, które mi pomogli jakby się napędzić, i czułem, że motor jakby zaczął mnie bardziej jakby napędzać i właściwie jakby można powiedzieć, że co chciałem, szukałem przez całe zawody.